Jest to będzie zbariowa na noc, poczy sobie bojownika moc i do tańca porwi wreszcie ją, gdzie anioły śpią. Łał dziś jeżały sobie w irolej, jest na się będzie trochę lej, jest popłynie z kremli serca tej wolności ze. Nawsze dziś śmiało, na jej boskie ciało, Gdzie szczeka Czy te masz blask? Czacie te terminy, dosadzki miny, koniec tygodnia tuż, tuż, a póździe wyrywasz i później wyrywasz, do tańca sypie się kurz. Jest to będzie z Mario, noc. Patrz sobie boją? I moc i do tańca porwi. Wreszcie ją, gdy anioły śpią. Ło, wow, dziś się żałuj sobie, bilole. Pogaca, gdzie ty, ty jest sobota sieba. Czy tańczy, śpiewa, czy później oblewa, ula niemu, trzeba wino lać. Pozna przyczynę, dziewczyna pora przyczynę, Ty jej tuna leży śpiewać. Cać terminy, zasadzki i Koniec tygodnia, tuż, tuż. będzie zwariowana noc. Poczy sobie wojownika moc i do końca porwi wreszcie ją, gdy anioły śpią, wow, dziś nie ścieżzały sobie winolej, więc na duszy będzie trochę dżej Niech podpłynie z głębi serca śpiew Tej wolności zep, tej wolności zep.